Siemano, z tej strony Syneq, a to będzie odcinek z CSGO Firewheel. No to tak jak już mówię, wpisujemy www. Kurwa mać. CSGO Firewheel. Wchodzimy na stronę. Jak widzicie, to jest taka ruletka typowa. Logujemy się. No i teraz tak. Strona polega więcej, to jest więc prawie to samo co csgodouble. No chociażby można było poznać po tym pasku. Jak na to nie patrzeć. Pasek jest identyczny, z wyjątkiem Play Multi. Zaraz wam to wyjaśnię. Chodzi tutaj o to, że na CSGO Firewheel dodali pojedyncze koła. W sensie pojedyncze. Jakby tryb singla. Możemy tutaj dać sobie, no nie wiem, no, ja dam 10, bo jak widzicie, jestem biedny. Mam tylko monety, coinsy, które mam z kodu od Matusa. A, właśnie, jeszcze. Żebyście dostali darmowe monety, to wpisujecie Syneq. No Syneq tyle, że z dużych, no tak jak tu macie, nie? Ja, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, nie zrozumiał, też raz. Syneq. No, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Ja tutaj klikam get coins, nie? Zresztą, że już wykorzystałem swój kod. A czy nie swój, tylko Matusa. No i tam przypuśćmy za to 10. A, są tutaj trzy koła. Jedno jest takie, gdzie możemy grać razy 3. Oczywiście możemy przegrać, jak w każdym. Możemy wygrać ćwiartkę tego, co obstawiliśmy. Razy 2. No i w sumie możemy przegrać. I jeszcze możemy wygrać i przegrać. To znaczy, że nie przegrywamy wszystkiego, ale wraca do nas tylko połowa tego, co obstawiliśmy. Tu nie ma półtora? Nie ma, dobra. Kolejne koło jest takie, że możemy albo wszystko przegrać, albo wygrać raz 2. A kolejne jest takie, gdzie możemy wygrać raz 10, możemy przegrać, razy 1 i razy półtora też możemy wygrać. No jako, że i tak nie mam takich, że tak powiem, nie mam szczęścia, o, to wejdziemy na tą, co ja się będę pieprzył, nie? 10 na bogato i tak bardzo dużo poświęcam na to. Ale wiecie, w sensie nie czas, tylko ja to 500 coins jakoś bym mógł wymnożyć, chociażby na tym multi, ale to zaraz wam wyjaśnię. No, więc wchodzimy.
No i jesteśmy 10 do tyłu. No, nie ma się co martwić. Wjeżdżamy kolejne 10. I jak to się mówi, do 3 razy sztuka, nie? Może teraz? Dobra, to może chodźmy na inne koło. Może tutaj nam się coś uda na pierwszym. Sprawdźmy. O, już razy 2. Już razy 2. Profit 20, a can you see this? Dobra, to jeszcze raz. Tym razem coś 5 w dupę, dobra, jeszcze raz. Tutaj wszyscy są na plus. O, widzicie? Krem 12,5? Aha, dobra, rozumiem. No i widzicie to, to, to. Wszyscy wygrywają, tylko nie ja. No i Petru, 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 Petru. Petru też nie wygrywa, ale oni tak. Dobra, jeszcze na tą wejdziemy. Zobaczymy, może tu, może tu, tu pomnożę swoje zyski, nie? Or not? Kurde. Dobra, to jednak nie. Jeszcze raz. No. Słuchajcie, ja nie wiem, jak działają te strony. Wczoraj na csgodouble miałem 23 albo 25 tysięcy coinsów. Dzisiaj było 14 razy z rzędu czarny. 14 razy z rzędu. Wszystko przejebałem. Więc jakbyście chcieli, to możecie mi dać punkty na double. No, naprawdę bym się nie obraził. Nie wiem, ja nie wiem, ale naprawdę mi możecie dać. No dobra, ostatni raz kręcimy. Może tym razem wyjdzie. Może nie będę aż tak spłukany, jednak będę. Dobra, to teraz chodzimy na multi. No multi to jest taki, jak widzicie, typowy double. Czerwone razy 2, zielone razy 14 i czarne razy 2. No tutaj czarny, czerwony, czerwony. Czekajcie, muszę to policzyć. Ja bym postawił na czerwone, ale to teraz. No, bo głupia to liczba 10. No dobra, zostawię. 10 to zawsze. Nie 0, tylko 6 będę miał przecież. No, o, mówiłem czerwone. Patrz, drugi raz z rzędu. LOL? Trochę. Czy ja zgłupiałem?
Patrzcie, jak na bogato wbijałem. 120, 100, 100, 5. O Boże! Czy ty to widzisz? Czarne, czarne. Czerwone. No i teraz metoda z dubla. 20. Na czarny, czerwony, czerwony. No czarny. No jak inaczej? Czarny. Nie ma innej opcji. Sprawdźcie może, jakie było ostatnie. I... O! I widzicie? Profit jest, of course. No to jeszcze raz. No, nie tak, nie tak. No, nie tak bogato. Pany. W czarne wierzę. Dzisiaj tyle przegrałem na czarnych, że muszę się na czarnych odkuć. No. Innej opcji nie ma niestety. Ty, no i co tu jest teraz? Pany. Chyba you don't talking to me. Kto chce mi dać czarny, czarny. Czarny! To się nazywa szczęście. Napisałem. A. 1000 punktów. W końcu znaczy się. Dobra. Już mam ostatni raz teraz. Za 20? Nie, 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 nie. Przeczekamy jedną rundę i wjedziemy za stówę. Nie ma co się pieprzyć. Tak zrobimy. Teraz będzie czerwone. Tak wiem. Tak wiem. Szkoda, że nie wjechałem na te czerwone. To, no dobra, no i jeszcze jedno przeczekamy. Jeżeli teraz wypadnie czerwone, to poczekamy jeszcze jedno. Ale jeżeli wypadnie czarne, O kurwa, to ja nie wiem, co robię, więc... No więc biję czarny. Dobra. 100, to już jest dużo. O, widzicie? Syneq Jackpot. csgopot.pl. W sumie to z reguły mam kanał na YouTube. Syneq kanał na YouTube. Ale po prostu wczoraj grałem na pocie, więc ustawiłem sobie CSGO pot. Patrzcie, 1000 końców muszę mieć. Na bogato. Chciałbym tyle. Jest! Czarny! O! Lepiej na tym skończę odcinek, bo zaraz zacznę wszystko przegrywać, a tego byśmy nie chcieli. Więc jeszcze raz wam przypominam, darmowe końce, wpisujcie Syneku, jeszcze raz. Syneq, o. Syneq. Jeżeli ktoś jeszcze tak nie jest pewny, co wpisać. Syneq. Nie mam bladego pojęcia, ile z tego dostanę. Jak na double może tam cent, czy znaczy końca, czy dwa końce, czy trzy końce, nie wiem, ile tam było. Po prostu Noliw tak mówił. No. Wydaje mi się, że to w tym odcinku na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Osobiście wam polecam CSGO Firewheel. Jak na razie straciłem tu mniej niż na W. Bo na W straciłem swoje kałacha. Trochę wstyd się przyznać, bo miałem tego nowego sedno zamieszania i go przegrałem. Tak. No 14 razy z rzędu czarny. No co poradzić? No nic nie poradzisz na takie kurde czary głupie. Patrzcie, teraz czarne lecą jak porąbane. Znowu! No dobra. Ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Zostawcie łapkę w dół, zasubskrybujcie, powiedzcie znajomym, że prowadzę kanał. No. I to tyle. Cześć.